Cześć! Też się często zastanawiacie, kto ma rację na Allegro? Mamy dosyć intensywny czas. Wczoraj nawet fajnie sprzedaż poszybowała do góry. Jeżeli u Was też, no to dajcie komentarz. Ale czytając różnego rodzaju fora, patrząc na perspektywy pytań, które docierają do nas do audytu, to czuję, że sprzedawcy mają taki mętlik w głowie, bo nie do końca wiedzą, jak działają te zasady na Allegro. I teraz e, najgorsze jest to, że możliwe, że jak ktoś pyta o trafność, to jedna osoba mówi tak, druga odpowiada inaczej i obie mają rację. I dlaczego? No, myślę, że już trzeba sobie tak szczerze odpowiedzieć na to pytanie i powiedzieć, że w różnych kategoriach różne obszary i aspekty działają zupełnie inaczej. I możecie mi wierzyć albo nie, ale ja mam takich obszarów wynotowanych ponad dwadzieścia, o niektórych nich powiem, niektóre pewnie Was zjarają bardziej, inne mniej. Zerknijcie proszę na screena. Teraz ja będę taki troszkę mniejszy. Postaram się Wam udostępnić ekran. I gwarancja najniższej ceny, bo to jest jeden z elementów, o który ostatnio mamy najwięcej pytań. I mamy sobie tutaj taką kategorię, no, zawieszki do bransoletek. Ofert jest sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jak zaznaczymy gwarancję najniższej ceny, no to jest tylko dwadzieścia dziewięć takich ofert. Jak przejdziemy sobie do łańcuszków, no to mamy sto dwadzieścia trzy tysiące ofert z gwarancją najniższej ceny. Bardzo mało, bo takich ofert jest, dajcie chwilkę, tylko sobie podłączę zasilanko. Dobra, takich ofert jest siedem. Ale jak wejdziemy już w zegarki, to cała kategoria ma ofert ponad sześćset czternaście tysięcy, a z gwarancją najniższej ceny jest tych ofert, już klikam, wczytuję się i mamy ponad pięć tysięcy. No i teraz jeżeli ktoś powie, że aby uzyskać gwarancję najniższej ceny trzeba zrobić to, to i to, to w jego kategorii może zadziałać, ale w waszej zupełnie nie. Innym takim super przykładem jest, są miniaturki. No i niejednokrotnie słyszę, że na miniaturce nie można robić tego, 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 a moja konkurencja to robi, ja to zgłaszam, ale jak grochem o ścianę. I widzę, że rzeczywiście tej wiedzy brakuje dosyć mocno. No i takie pytanie, czy może być zdjęcie główne, miniaturka lifestyle'owa? No oczywiście, że może być. Zobaczcie sobie tylko jedną rzecz. W wybranych kategoriach można pokazywać produkt w kontekście jego zastosowania.
I jest to fajnie rozpisane i też można przez rozszerzenie zobaczyć sobie, jakie to są kategorie. Być może jest tu jakaś wasza kategoria. To też jest coś, że dla jednych będzie takie, dla drugich inne. Kolejna taka fajna rzecz, nie wiem, czy na szybko znajdę, ale postaram się, dotyczy tego, że Allegro w ostatnim czasie chętniej dopasowuje kategorie, dodając do niej różnego rodzaju filtry, żeby było nam łatwiej szukać. Kategoria motoryzacja. Zobaczcie, tu już można zupełnie coś innego powpisywać, jak w kategorii, nie wiem, oświetlenie, gdzie rozszerzeń może nie być. O, akurat jakieś są. Super, no to nawet jest to, jestem mile, mile zaskoczony. Zobaczmy sobie w tuningu mechanicznym, czy coś się zmieniło, jeżeli chodzi o filtry. Nie, one nadal są. Ale jak sobie przejdziemy z motoryzacji na przykład do kategorii opony i felgi, to prawdopodobnie mogę się mylić, albo o, nic nie ma, albo też jest to trochę bardziej rozbudowane, jak widzicie. I teraz pewnie zaciekawiło Was jeszcze element trafności, bo trafność też w różnych kategoriach działa zupełnie inaczej. My to mamy podzielone na kategorie, w sensie co ma tam jaki priorytet, on oczywiście też się zmienia, ale jest nam łatwiej wtedy podpowiedzieć Wam, jak zwiększyć sobie zasięgi na Allegro, jak zwiększyć konwersję, niż lecieć ogólnikami, że to czy to wpływa na trafność. Także też proszę o tym pamiętajcie, bo są produkty, gdzie czas dostawy, mimo że jest w wielu kategoriach szybko zbywalnych naprawdę ważny, to w niektórych gabarytowych produktach on zupełnie nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, ten produkt przyjdzie jutro czy za dwa tygodnie, bo no, taka jest specyfika tej branży. No i co jeszcze? Co jeszcze jest różne dla różnych kategorii? Ja to sobie powypisywałem, a w międzyczasie, jak materiał Wam się podoba, to dajcie lajka, dajcie jakiś komentarz, czy nagrywać więcej, bo takich przemyśleń mam sporo. W różnych kategoriach są różne opłaty, tak? I to niejednokrotnie przenosząc produkt do innej kategorii udało nam się z całych stosunku kosztów do przychodu oszczędzić dwa do trzech procent. W kategorii G S M są obostrzenia dotyczące no, wypłat środków na przykład, więc też jest to coś zupełnie innego. Koszty, opłaty są w różnych kategoriach inne, wielowariantowość w kategoriach modowych tam dosyć długo miała inne stawki, więc też proszę zwróćcie na to uwagę. Adsy w różnych kategoriach działają trochę inaczej. O czym myślę? No oczywiście o stawkach ze względu na konkurencję chociażby.
To też jest taka jakieś małe odkrycie. No i jeszcze jest coś takiego jak listing, tak? Listing też dla różnych kategorii działa inaczej. Postaram się taki listing teraz Wam otworzyć. Niech to będą laptopy. Nie wiem, czy trafię z tym, ale o, już jest, tak? W tej kategorii na przykład jest bon dla nauczyciela, czyli też jest pewien wyróżnik na listingu. W innych kategoriach na przykład mocno jest komunikowana karta informacyjna produktu, którą też warto mieć, więc te listingi też się dzielą. Teraz nie mogę znaleźć tego bonu, ale zobaczmy tak. Bon dla... O, i widzicie sobie ofertę za dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie jest oznaczenie bon dla nauczyciela. Też w niektórych kategoriach wyszukiwarka działa trochę inaczej, więc to też jest jakiś tam element różnicujący, który może, jeżeli macie tą wiedzę, no spowodować, że wasze oferty wypłyną. Więc jeżeli chcielibyście szerzej o tym porozmawiać, potrzebujecie audytu strategii, przeglądu adsów, tu jeszcze, że mamy no, pełną ofertę, nawet w przypadku redukcji kosztów, jeżeli tych kosztów Wam nie zaoszczędzimy, a wczoraj zaoszczędziłem osobiście ponad dwieście tysięcy w ciągu roku, bo ja lubię to na rok przeliczać, no to faktura do nas będzie zero złotych. Audyt mamy w takim rozliczeniu, że e, zapłacicie dopiero po tym, jak będziecie zadowoleni. Ads Allegro rozliczamy się od przychodu, który uzyskacie, więc to też jest z adsów tylko taka metoda bardzo win-win jak dla mnie. Ale też nie zapominajcie o naszym wydarzeniu, bo jeszcze przez trzy dni mamy niższe bilety, agenda się powoli zapełnia. Mamy zarówno osoby, które z ogromnym doświadczeniem działają długo na rynku i obsługują wiele dużych kont, stąd też takie nasze pokłady praktyczne, a z drugiej strony są ci praktycy, którzy na froncie działają, czy to są jednoosobowe firmy, czy to są sprzedawcy, którzy na co dzień opiekują się różnymi obszarami w swojej firmie, od sprowadzania produktu, wystawiania, kwestie księgowe. Myślę, że tutaj też możecie dostać fajną wiedzę i mimo, że ten event jest dopiero za pół roku, to jeszcze przez trzy dni macie wiele bonusów związanych z gwarancją tego, że po prostu no, dostaniecie się na warsztaty, które dosyć żwawo zostają zapełnione. Tyle ode mnie. Mam jeszcze pomysł na kilka filmów, więc jak się podobało, zostawcie like, zostawcie komentarz, a ja wracam na front allegrowych wyzwań. Dzięki wielkie, do usłyszenia.